I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks Wróżenie z fusów. Wracamy do Crypto Crew, który pojawił się parę godzin temu. Nawet nie widziałem tutaj, przyznam się szczerze, i mam nadzieję, że o dziewiątej polskiego czasu nie wyjdzie kolejny odcinek. Chociaż on lubi, tak? Ostatnio około godziny szesnastej, a potem o dwudziestej pierwszej jeszcze dodać. Także nie wiem, tak naprawdę nie wiem, ale jeżeli będzie kolejny odcinek, to zobaczymy, jak długi najpierw. Jeżeli będzie w miarę krótki, to on tutaj będzie gdzieś z rana około godziny siódmej, ósmej dodany. A jeżeli będzie zbyt długi, no to poczekamy sobie jeszcze dzień, bo w międzyczasie muszą wyjść jeszcze newsy. Także zobaczmy, co dowiemy się z tego odcinka. Tutaj mamy pięć kryptowalut, które warto w tym tygodniu na pewno się zainteresować lub nawet w najbliższym czasie. Zaczynamy od Ethereum. Widzę, że tutaj jest Cardano, B N B, Chainlink i Polkadot. Także jeżeli interesują Was te kryptowaluty, tu akurat Crypto Crew pokaże nam na wykresie, czy warto w nie inwestować.
Favorite altcoin.
Zaczynamy od Ethereum i jego ulubiony altcoin.
Here's what to look for for Ethereum.
To jest to, na co powinniśmy zwrócić uwagę.
Ethereum is in a very interesting formation,
Jest teraz w interesującej formacji.
right? What is, is fascinating is a few months ago, we highlighted that we are in this ascending triangle.
To, co jest fascynujące, to parę miesięcy temu pokazaliśmy Wam, że jesteśmy w tym trójkącie wzrostowym.
It doesn't look clean on the weekly,
Nie wygląda może trzysta na tygodniowym,
but we covered it on the daily,
ale pokazaliśmy, że świetnie wygląda na dziennym.
right? It's super clean on the daily. And our target from this ascending triangle was nine, was one thousand nine hundred.
I wtedy mówiliśmy też w tym, że cel wyjścia z tej pozycji był około tysiąc dziewięćset trzydzieści dolarów.
And so far, that's been our main resistance
W tym momencie to jest taka nasza główna linia oporu, jeżeli chodzi o Ethereum.
for one week, two weeks, three weeks, four weeks, and we're in our fifth week having extreme resistance
Przez ostatnie pięć tygodni.
from that area. So if you followed the ascending triangle,
Dlatego jeżeli no, podążasz za tymi trójkątami wzrostowymi,
you would have taken profits at about one thousand nine, one thousand eight fifty.
wziąłbyś profit w granicach tysiąc dziewięćset trzydziestu do tysiąc dziewięćset dziewięciu dolarów.
So where are we right now? There's one key thing I want you to watch, and that's this weekly stochastic cross.
Gdzie jesteśmy teraz? To jedna ważna rzecz, którą warto teraz zauważyć. To jest właśnie Stochastic R S I na tygodniowym.
Why? The last time, if you look left,
Dlaczego? Bo jeżeli byśmy spojrzeli w lewo na historię na wykresie,
the last time we had this cross
ostatni raz, kiedy mieliśmy to przecięcie, było właśnie tutaj, w październiku dwa tysiące dwudziestego roku,
was here, back in October twenty twelve, when Ethereum was at about three fifty. This was
gdzie Ethereum był w granicach trzystu pięćdziesięciu dolarów.
our previous big buy target for Ethereum. So we had that weekly stochastic cross. That's our momentum indicator.
Dlatego polujemy na to przecięcie, na Stochastic R S I, y, i no czekamy, co tutaj się wydarzy. To jest ten wykres znacznik, który pokazuje tą siłę napędową, momentum, jak to on często tłumaczy.
A lot of momentum came into the market, and we were hanging out at that three fifty area
Bo wtedy bardzo dużo ludzi, powiedzmy, czy napływu weszło na ten market i przez dłuższy okres trzymaliśmy tą cenę trzystu pięćdziesięciu, siedemdziesięciu dolarów
for week after week after week after week, and this was the trigger.
przez tygodnie.
So
I to był właśnie ten, e, no, naciśnięcie spustu na wykresie.
what are we doing now? We're here week after week after week after
I co robimy teraz? Też jesteśmy od tygodni w granicach tych tysiąc dziewięćset dwudziestu, trzydziestu dolarów
week, and we're waiting for that stochastic R S I
i czekamy też za tym przecięciem Stochastic R S I.
cross. Another interesting thing to keep in mind is for the past few years,
Jeszcze jedna rzecz, e, która się tutaj wytworzyła przez ostatnie parę lat.
multiple, multiple years, with the R S I, we are in this price channel.
Na R S I jesteśmy właśnie w tym, no, kanale.
It started here back in April twenty eighteen,
Zaczęło się to od, y, dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku,
three years ago.
trzy lata temu.
We were in this price channel. We started forming this price channel here with the R S I, and just recently we peeked our head through, albeit very quickly, and then came back down.
I widzimy, że przez trzy lata byliśmy w tym zakresie cenowym, w tym kanale, a niedawno wyskoczyliśmy dużo wyżej a i od razu było to odparcie, zeszliśmy do tych granic.
We have not tested our bottom trend line since the coronavirus
Jeszcze nie testowaliśmy tych najniższych poziomów od koronawirusa, od zaczęcia zeszłego roku, kiedy były te potężne spadki w marcu.
drop back in March of twenty twenty. That's something to keep an eye on over the next few months. But during this week, we are watching the stochastic
Ale w tym tygodniu będziemy patrzeć na to przecięcie Stochastic R S I.
R S I cross. We know that each time previously,
Wiemy, że za każdym razem, mm, ostatnio, kiedy to się wydarzało,
it meant major price movements.
dało nam to możliwość przewidzenia dużych ruchów cenowych.
And we are looking, if you want to add to your position in Ethereum,
I jeżeli chciałbyś wejść w pozycję na Ethereum,
here's what I will tell you. Again,
to jest to, co chciałbym zasugerować.
this is not financial advice. I'm not
Pamiętamy, że to nie jest finansowa podpowiedź, to jest tylko to, co by zrobił Crypto Crew na swoim miejscu.
your financial advisor, but I do want to help you understand the charts more. We have incredibly strong resistance at one thousand nine hundred thirty-five.
Mamy, można powiedzieć, bardzo mocną linię oporu na tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć dolarów.
If we confirm with a weekly candle
Jeżeli potwierdzimy z tygodniową świecą jako linię wsparcia
as support at one thousand, one thousand nine hundred thirty-five,
tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć dolarów,
then it'll be off to the races,
wtedy znowuż będziemy liczyć na no, już kolejne potężne wzrosty.
especially if you pair that with a weekly stochastic R
Na pewno jeżeli połączymy to z tym przecięciem Stochastic R S I.
S I cross. R S I right now is still in bullish territory with room to advance. Now, on
A R S I jest nadal w takim, e, terytorium, e, byczym z miejscem na wyskok wyżej.
to A D A U S D. One of my favorites.
Przejdźmy na Cardano.
If you're a longtime student, you know
Też jeden z moich ulubionych.
that this was one of my favorite coins even years ago and still to this day. We're in this price channel here.
Jesteśmy w tym kanale cenowym.
We spent a significant amount of time during this price channel,
Wcześniej byliśmy też w tym kanale cenowym, e, przez dłuższy okres w dwa tysiące dwudziestym roku, od maja, można powiedzieć, lipca do września, listopada.
right? One of the key factors is look at the strength of these candles and
Jedno z ważnych rzeczy to siła tego właśnie ruchu.
the weaknesses of these candles.
I coraz to mniejsze, hmm, można powiedzieć, znaczenie tych świec.
The key price that I want you to watch is a dollar thirty-two.
Tutaj, w tym przypadku, kluczowym znaczeniem będzie przejście tego dolar trzydzieści dwa, czyli tego poziomu na samej górze.
That's the key price. Why? The bodies of this candle and the body of this candle
Dlaczego? Bo mamy tutaj korpus dwóch świec.
are illustrating that is our key level, and we showed a lot of weakness
Pokazuje nam, że to jest właśnie ten poziom.
coming into that level in the week of March fifteenth, right? Now we're onto this candle. It's a fresh new candle,
Więc też próbowaliśmy tutaj w poprzednim tygodniu wyskoczyć poza, tylko powiedzmy w jednym dniu nam się gdzieś to udało, czy może w dwóch, ale na tygodniowej zamknęliśmy się dużo niżej. Teraz mamy nową świecę, którą utworzyliśmy
and we want to see what kind of a strength we have with
i chcemy zobaczyć, jaką siłę mamy w tym momencie.
here. But we have a couple wicks at the bottom here showing some, uh, some some support at about the dollar area, and we're showing some signs of respect
I taki respektowalny, bardziej no, poziom, który na razie wydaje się być bezpiecznym, która ta cena respektuje ten poziom, to jest w okolicach dolara.
with that dollar area. So we want to keep an eye on that. The R S I is at a critical point here.
R S I jest w krytycznym momencie tutaj,
We, where we had in back in January, we had our support.
gdzie w styczniu mieliśmy linię wsparcia i odparcie i wyjście jeszcze wyżej.
We have our support again,
Też mieliśmy ósmego marca naszą linię wsparcia,
and we're looking also for a weekly stochastic R S I
a tu patrzymy na przecięcie też na Stochastic R S I.
cross. Why? Because it's incredibly powerful.
Dlaczego? Bo to jest bardzo, no, potężne zdarzenie, albo mocne.
If we look at when it happened, it was September twenty twenty,
Bo ostatni raz, kiedy to się wydarzyło, też mieliśmy we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku.
back when we weren't even at a penny.
Wtedy nawet nie byliśmy za dziesięć centów, raczej on tutaj powinien powiedzieć, a nie jeden cent. dziesięć centów.
Or nine cents, sorry, we were at nine
Dokładnie. Ja już go poprawiłem wcześniej, zanim on się jeszcze poprawił, także <laughs> uzupełniamy się.
cents. And we went from nine cents up until where we are now, over
Więc doszliśmy z dziewięciu centów do tej góry, którą tutaj mamy po prawej.
a dollar. That's what the previous weekly stochastic R S I cross. So we want to look for that. And again, when you look left, you can see even the previous cross here, we were back here
Nawet poprzednie przecięcia w marcu dwa tysiące dwudziestego roku widzimy, jakie one są potężne.
at two cents. And we went from two cents up until about fifteen cents, just with the weekly stochastic
Wtedy z dwóch centów doszliśmy do piętnastu centów.
R S I cross, the momentum. I will point out as well here on the weekly, incredible strength in the weekly R S I dating back for a few years,
I na tygodniowym też tutaj widzimy na R S I świetną strukturę.
right? We created our high, a higher high, a higher high at the same time as
Coraz to wyższe szczyty i w tym samym czasie coraz to wyższe dołki.
creating higher lows, and we are currently having some support here. So
W tym momencie mamy linię wsparcia na tych siedemdziesięciu sześciu gdzieś granicy.
all good things with A D A.
Także wszystko wygląda dobrze z Cardano.
If you wanted to add to your position, I would highly recommend you watch this dollar
Jeżeli byśmy chcieli dodać do pozycji, wtedy powyżej tego dolara trzydzieści cztery około,
thirty-four with a weekly candle holding support
żeby po prostu kolejna świeca też utrzymała, nie tylko na jednym dniu wyjście powyżej tego poziomu, tylko tygodniowa świeca korpusem jest nad tą linią.
and the pairing that with a weekly stochastic R S I cross will make for some fireworks. If If you're
I razem, jeżeli to dodamy z przecięciem na Stochastic R S I, wtedy mamy no, fajerwerki.
in this industry and it seems to be overwhelming, there's a lot of information out there. I've taken all that information.
Więc wszystkie informacje macie u niego. Ja już przewinę, bo wiem, że już wyjdzie krótka, filigramowa reklama. B N B.
B T C. This one, we're on a monthly.
Tutaj akurat mamy Bitcoina do Binance, Coin bardziej na odwrót, czyli B N B do Bitcoina.
Why are we on a monthly?
Dlaczego jesteśmy na miesięcznych?
And why are we comparing it to B T C?
I dlaczego to porównujemy do B T C?
I want to show you the strength
Chcę Wam pokazać siłę, w jakiej jesteśmy właśnie teraz.
that we're in right now. In nine days from now, this will be a, a very spectacular, uh, candle to close.
I za dziewięć dni to będzie bardzo spektakularna świeca do tego, żeby ją zamknąć.
This one that we're in right here. By the way, in my opinion, B N B gets the least amount of love out of the top ten coins
I jeżeli chodzi o mnie, to B N B raczej ma najmniejszą ilość miłości ze dziesięciu topowych coinów
in the crypto space.
w crypto space'ie.
Still not sure why. I've been giving B T, B N B love, uh, for years.
Nie wiem dlaczego.
If
Ja akurat jestem tutaj jako zakochany, albo daję miłość temu tokenowi B N B.
you're a longtime student, I, I
Jeżeli jesteście studentami moimi, to wiecie o tym.
gave this, uh, a, a big props to this coin many years ago, and it's turned out very well.
I już od wielu lat jestem z B N B, można powiedzieć, e, przynajmniej tutaj e, z moją opinią bardzo pozytywną. Chodzi o Crypto Crew oczywiście. E, I nie wyszedł na tym na pewno źle.
And nine days from now, we're gonna be closing this candle.
Za dziewięć dni będziemy zamykać tą świecę.
This candle is very important.
Ta świeca jest bardzo ważna.
It shows previously, back in March twenty nineteen, we had resistance,
Pokazuję wcześniej w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku tą linię oporu, na której byliśmy w stosunku do B T C.
and we are just trying to confirm support
I teraz próbujemy właśnie potwierdzić linię wsparcia. To zawsze na co czekamy. Najpierw z linia oporu, a potem linią wsparcia potwierdzamy to i wyskakujemy jeszcze wyżej. Czyli lepiej być w pozycji B N B niż Bitcoinie, jeżeli to potwierdzenie będzie podatne.
for the first time ever with the B N B B T C formation. Nine days from now, that's what I want you to watch. On our monthly stochastic R S I,
Na miesięcznym wykresie Stochastic R S I
we still have some momentum
nadal mamy jeszcze tutaj siłę, momentum tego wszystkiego,
to the upside. The R S I is still in bullish territory,
a R S I nadal jest w byczym terytorium.
but having a little cool off period for
Mamy troszeczkę oczywiście cool-off, czyli takiego, e, ochłodzenia.
um, the past thirty, forty-five days,
przez ostatnie trzydzieści trzydzieści pięć dni.
right? That's what we're looking for with, uh, B N B, B
To jest to, na co zwracamy uwagę z B N B.
T C. Nine days from now, we
Za dziewięć dni będziemy wiedzieć, co tutaj się wydarzy.
will keep you updated here as well. Next up,
Następny, Chainlink.
Link. Link, this is Link U S D on the weekly. Some
Tutaj mamy w dolarze porównanie i na tygodniowym wykresie.
very important things to watch for with Link.
To jest bardzo ważne, żeby zwrócić na to uwagę z Linkiem.
If you look at previously, again,
Jeżeli byśmy spojrzeli jeszcze raz w historię,
look left in the charts, look for structure.
widzimy strukturę
Always when you're looking at the charts, look
i zawsze, kiedy patrzymy na wykresy, próbujemy wyszukać tej struktury.
left and look for structure, okay? First, always look at price action. You can see
Najpierw patrzymy też na ruch ceny akcji,
every coin we looked at so far, what do we look at first? Price action. What do
czyli najpierw patrzymy na ruch, akcja, cena.
we look at second? Structure.
Druga rzecz, struktura.
That's what I want you to do every single time. You'll have substantially more success,
I jeżeli za każdym razem będziecie patrzeć właśnie na te dwie rzeczy, to będziecie mieć dużo więcej sukcesu.
right? You look at left, you look at structure, you see resistance. And this is a power move that we've been watching here. We've been in this price channel, but the power move is that not only were we in this price channel,
I widzimy, że jesteśmy w tym kanale cenowym i ten najmocniejszy ruch tylko w tym, to, to nie to, że jesteśmy tylko i wyłącznie w tym kanale, ale
we're seeing some resistance here, which
widzimy troszeczkę linii oporu na samej górze.
isn't a major concern.
To nie jest najważniejsze.
We're showing incredible respect to this level, which happens to be our previous resistance,
Widzimy na pewno największą linię wsparcia, gdzie nawet nie dochodzimy do niej z poprzednich e, miesięcy.
which is now our current support. I love, I love what I'm seeing here in these candles. You
I uwielbiam to, co widzę właśnie tutaj.
see these long wicks?
Czy widzicie te długie nicie świec?
That's respect.
To jest respekt.
There's a lot of respect being paid to this specific level of about eighteen dollars and eighty-five cents.
Bardzo dużo respektu mamy dla tych osiemnastu dolarów na Chainlink.
It's a major level. I want you to watch that like a
I to jest bardzo ważny poziom i mamy go obserwować jak jastrząb.
hawk. If for some reason Link falls through this level,
Jeżeli z jakiegoś powodu Link spadnie poniżej tego, tej, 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 tej ceny,
it's not good news.
to nie jest dobra wiadomość.
It's a trend reversal, right?
To jest odwrócenie trendu.
Right? We want to hold this, and
My chcemy utrzymać to na, jeszcze raz, tygodniowym wykresie.
so far we're showing a lot of respect, and we're
A teraz widzimy, że mamy dużo respektu do właśnie tych osiemnastu, ponad ośmiu dolarów.
showing signs that we will hold it. The sign to really propel this forward is thirty-four dollars.
Jaki, jaka oznaka będzie w momencie, kiedy wyskoczymy jeszcze wyżej, to jest trzydzieści cztery dolary.
If we were to hold a weekly candle as
Jeżeli utrzymamy tą właśnie świecę powyżej trzydziestu czterech dolarów,
support at thirty-four, it would be fireworks.
będą znowuż fajerwerki.
It would be fireworks. What are we watching for for this week with Link is this weekly stochastic R S I cross.
Na co patrzymy? Na Chainlink to też to przecięcie na Stochastic R S I.
I can't, I can't explain how important this is, but I can show you. The past, we had this cross back in October. Again, a lot of these altcoins will have a cross
Nie mogę nawet tutaj się wysłowić w taki sposób, jak dla mnie jest to ważne, to Stochastic R S I, ale jeżeli spojrzymy historycznie w lewo na takie przecięcia
at a similar time because they're all acting, really, they're all following Bitcoin mainly, and they're in their own little bubble of a trend.
i każde z tych kryptowalut są w takich swoich bańkach trendu
Okay, trends are everything.
i trend jest wszystkim.
And if you understand the trends, October fifth,
Jeżeli byśmy rozumieli piątego października dwa tysiące dwudziestego roku ten trend, który się tutaj zachował,
Link was roughly ten dollars.
Link wtedy był po około dziesięć dolarów.
And it went from ten all the way up to that thirty-four area
I doszliśmy z dziesięciu do trzydziestu czterech dolarów.
with the previous stochastic R S I cross. If we look left again and we say, ah, let me have some more data. How about the previous stochastic R S I cross back
Możemy spojrzeć też w historię w lewo i wtedy zobaczyć w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku, jak Stochastic R S I jeszcze raz się przecinał.
uh, uh, last year, April twenty twenty, back when Link was roughly three dollars, two dollars and fifty cents,
Wtedy Link był po granicy trzech dolarów.
three dollars, and we went all the way up to about eighteen
Wtedy wyszliśmy z ceną do osiemnastu dziewiętnastu.
during that run with the one weekly stochastic R S I cross.
Z jednym Stochastic R S I z przecięciem.
So this week, I want you to have your eyes peeled right here
Dlatego w tym tygodniu mamy zwrócić uwagę na to przecięcie jeszcze raz
for Link, and again, those price targets for Link as well.
i tą też cenę powyżej trzydziestu czterech dolarów, kiedy ona zostanie przekroczona.
So another video that you're gonna love, that people have been going crazy for, is a video we made uh, more than three years ago.
<laughs> Kolejne wideo to jest to, kiedy ja tutaj stworzyłem i ludzie szaleją na temat tego wideo. Zobaczcie, jaki młody.
Trzy lata temu.
I want you to take a look at this video. I'm gonna pop it up on the screen here, and you can click this and take a look. When to sell cryptocurrencies.
I wtedy mówiliśmy o tym, kiedy sprzedać krypto.
Three simple steps,
Trzy szybkie kroki.
right? And maybe we can get this video to a hundred thousand views.
I mam nadzieję, że możemy to wideo doprowadzić do stu tysięcy, no, oglądających.
Go check it out. And first of all, you can have a laugh.
Kuknij, co się wtedy wydarzyło i pewnie możesz się pośmiać.
It's me three years ago
To jestem ja trzy lata temu.
when I had no idea how to make videos.
Wtedy nawet <laughs> nie miałem e, idei na to, jak zrobić wideo.
Okay?
Nie wiedziałem, jak robić wideo.
Next one, dot U S D T.
Następne to jest D O T, czyli Polkadot.
Major thing forming in dot U S D T. What do we do
Tu mamy wykres do dolara i e, oczywiście jednodniowy wykres, w tym przypadku nie tygodniowy. I bardzo ważna rzecz się tworzy właśnie na D O T.
first? We look at price action. What do we do second? We're looking at structure.
Pierwsze, co patrzymy, to jest ruch ceny, a potem druga rzecz, struktura.
Structure tells us that the resistance area is just under forty dollars, just,
Widzimy, że linia oporu jest teraz w granicach tuż poniżej czterdziestu dolarów.
just about forty dollars, right? However, there's an interesting formation
Ale widzimy interesującą formację, która się tworzy.
forming at this forty dollars, and it's called an ascending triangle.
Nazywa się wzrostowym trójkątem.
It's what we showed you with Ethereum, not
To jest to, co pokazaliśmy Wam w Ethereum wcześniej.
once, but twice. And actually, we showed you a previous
Nie tylko raz, ale dwa razy tutaj widzimy na tym wykresie.
Ethereum breakout at a hundred eighty with the same formation, right? This formation we also showed you in Bitcoin.
Tą samą formację pokazywaliśmy Wam w Bitcoinie, ona działa na innych aktywach.
This is a strong formation. It's a
I to jest bardzo mocna formacja.
bullish formation. When it breaks, it often breaks to the upside.
Jeżeli ona wyskoczy poza albo wyjdzie z tej pozycji, najczęściej to się dzieje górą.
And it basically says, hey, we have the same resistance zone
I co to nam mówi? To mamy tą samą linię oporu,
that needs to be met at least three times. We've got
która musi się przynajmniej spotkać z nią ta cena, w przypadku tutaj akurat Polkadot, przynajmniej trzy razy.
it once, twice, and three times. And down at the bottom, we need to have this be our support area.
I na dole powinniśmy mieć tą linię wsparcia.
So essentially what we're doing is we're at like a little ping pong ball. We're coming up to a resistance and we're coming down, forming here, and we're coming back up to that same resistance, and the ping pong ball fell down here, but it formed a higher low.
I wygląda to tak jak granie w ping-ponga, czyli uderzamy piłeczką, ona powraca, odbija się od tej linii oporu u góry, potem powraca jeszcze bardziej, ale w tym samym czasie tworzymy coraz to wyższe dołki.
Okay, you can notice this was our low, this was our higher low, this was another higher low, this is another higher low.
Więc widzimy, że coraz bardziej zbliżamy się do takiej tej, jak on to mówił często, pressure cooker albo sprężyny, która ona się po prostu zacieśnia teraz i w tym momencie, kiedy ona będzie już tak mocno ściśnięta, to nagle gdzieś tutaj coś nie wytrzyma. Najczęściej w tym przypadku to jest góra tego wykresu, czyli ta linia oporu zostanie przełamana.
All higher lows into the same area of resistance. This is a bullish formation,
To jest bycza formacja.
often breaks to the upside. We'll go ahead and take a measured move here.
Najczęściej idzie w górę. I sprawdzimy, jaki jest cel.
Those of you that are fans of U S D T, you better be sharing this with your communities
I mam nadzieję, że podzieli się to ze swoimi, ze, ze swoją społecznością.
um, so they can understand where this thing could potentially be heading to, right? So if it broke, for example, here to
Jeżeli to by przełamało się w granicach, nie wiem, przyszłego tygodnia,
the upside, we can just do a simple measured move here to understand. We'll say hypothetically it, it breaks tomorrow. Again, this is all hypothetically, but no matter where it breaks, this will all be relatively uh, the same exact target. So we can just drag this down here and
wszystko zależy od tego, w którym momencie przetniemy tą linię oporu i wtedy możemy sobie zarysować ten pionowy wskaźnik.
we'll see the target for U S D T would be roughly fifty-four dollars
Wtedy cel byłby w granicach pięćdziesięciu czterech dolarów na Polkadot.
with a break to the upside with this ascending triangle. Pretty major news, I know.
I na pewno to jest bardzo ważna wiadomość, wiem.
So share this with
Dlatego my tutaj się dzielimy, już wiem, że dalej jest na zielono, czyli reklama. Nie musimy jej przekazywać, wiecie przynajmniej te pięć krypto, jak one mogą się zachować w niedalekiej przyszłości. Wszystko zależy od tego, jak będzie się zachowywał Bitcoin. Jeżeli się będzie zachowywał tak jak teraz, także tutaj mamy przypadek takiego ospania Bitcoina albo granic, o, no dzisiaj już mamy troszeczkę mocniejsze spadki, ale pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu w tych granicach, jeżeli będzie się porówna-, poruszał, no, bocznym torem, to wtedy alty spokojnie sobie poradzą, ale jeżeli będziemy mieć poważne spadki na Bitcoinie, pamiętajmy, że alty też w końcu podążą za Bitcoinem. Chyba że jesteśmy na samym końcu supercyklu i powtórzy się sytuacja z dwa tysiące osiemnastego roku. Początku, gdzie Bitcoin spadł, alty jeszcze chwilę dawały kosmiczne zarobki, ale do tego nam jeszcze, przynajmniej mi się wydaje, troszeczkę brakuje, chociaż nikt nic nie wie. Wszystko jest możliwe w tym rynku, na tym rynku. Życzę Wam wspaniałego dnia. No i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.